Opolanie pewnie już wiedzą, że tutaj w galerii przy Ozimskiej na stałe na parterze pokazujemy wybór z naszej kolekcji malarstwa Jana Cybisa. A tak się składa, że Jan Cybis, jeden z najwybitniejszych polskich malarzy, jest też patronem, którą malarze w Polsce mogą otrzymać. Ta nagroda jest przyznawana od 1973 roku na pamiątkę właśnie osoby, postaci Jana Cybisa. I my tutaj w towarzystwie patrona tej nagrody prezentujemy kolejnych laureatów. Tym razem prezentujemy laureatkę. Bardzo się cieszymy, że pokazujemy malarstwo jednej z artystek, bo tych artystek jest mniej niż mężczyzn artystów.
Danke der Kasse. Personal Trainer von hinten.
Laureatek dotychczas było zaledwie 6. To jest malarstwo Aleksandry Jachtomy, malarki, absolwentki Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, która nagrodę imienia Jana Cybisa otrzymała w 2003 roku.
Meine Knie. Dachte schon, die bieten das. Geht das nicht?
To jest malarstwo, jak widać, myślę już tutaj za mną, łatwo się zorientować, tak zwane malarstwo abstrakcyjne. I to jest najogólniejsze określenie na to malarstwo.
Es ist der elektrische
Ale jest ono szczególne, bo Jachtome zajmuje przede wszystkim światło i kolor.
Trolley mit der Fernsteuerung.
To są te dwa elementy, nad którymi ona bardzo usilnie pracuje i tutaj w galerii częścią naszej wystawy jest taki film, w którym artystka sama opowiada o tym, jak tworzy i zaczyna właściwie prawie że swoją wypowiedź od tego, że mówi, że jest przekonana i wie, że wielu ludzi, którzy patrzą na takie praktycznie puste obrazy, myślą, że to jest coś bardzo łatwego do namalowania. I mówi o tym, że nic bardziej mylnego, że trzeba się bardzo długo natrudzić, bardzo długo namęczyć, żeby wpuścić to światło, wpuścić kolor w obraz, żeby farbę zamienić w kolor, żeby uzyskać na powierzchni płótna coś, co będzie pewnego rodzaju abstrakcyjnym odpowiednikiem pewnych abstrakcyjnych pojęć, bo przecież po to jest malarstwo abstrakcyjne i temu służy, na przykład milczenia.
Ich sagte vom Opa her, fahr mich nicht mit einem Trolley um. Er schaute nur.
Aleksandra Jachtoma mówi, że malarstwo jest milczeniem. Mamy tutaj wiele emocji, mamy wiele takich wrażeń, które właśnie mogą być odbierane w jakiś taki sposób niewerbalizowany, a wprost z obrazów.
Ließ mich stehen. Nur 1,50 an der Kasse hier. Für sein abgelaufenes
Julian Przyboś, z którym Aleksandra Jachtoma zetknęła się w czasach swoich studenckich, radził jej, żeby czas zamieniała w kolor.
Kotelett und noch eine Flasche Bier. Ey.
I ona rzeczywiście tutaj na tych wielu swoich świetlistych, barwnych obrazach to robi.
Dann bezahlte ich sie halt.
To są obrazy takie niezwykle kontemplacyjne.
Es war gemein.
My bardzo zachęcamy, żeby przychodzić na tę wystawę tak spokojnie wiele razy, żeby sobie tutaj usiąść i po prostu na te obrazy popatrzeć, pokontemplować, pomedytować, bo do tego one nas skłaniają.
Doch 2 Wochen später
Dlatego nawet nie umieszczaliśmy podpisów tutaj. Podpisy są zbiorowo opracowane na oddzielnej kartce, którą można sobie wziąć, żeby te podpisy nie zaburzały tego rytmu kolorów, tego dotyku koloru, który do nas z tych obrazów wychodzi.
traf ich ihn wieder. Er grinste schon von weitem. Ich hielt Ausschau und sah es nicht kommen. Den E-Trolley, er fuhr mich um, direkt in die Seite rein. Zwei alte Damen unterhielten sich neben mir, als ich voll auf die Fresse in ihren Einkaufswagen fiel. Glasscherben, Flaschen Wein.
W tym roku odbyła się 11. edycja Nocy Kultury, która umożliwiła uczestnictwo w kulturalnych wydarzeniach w Opolu. Jednym z nich była multimedialna wystawa studentów Wydziału Sztuki Uniwersytetu Opolskiego Ekosfera w Galerii M. Wystawa jest próbą przestrogi uświadamiania nam bogactwa, które możemy stracić bezpowrotnie szybciej niż myślimy. Projekty są zbiorem refleksji nad relacją człowieka ze środowiskiem naturalnym.
Przed wejściem do budynku Centralnego Muzeum Jeńców Wojennych w Opolu oglądano wystawę plenerową Polski Czerwony Krzyż 100 lat w służbie ojczyźnie i ludziom. W sali wystawowej muzeum spotkanie z artystą plastykiem Andrzejem Schneeweisem z cyklu Twarze Opola. Deszczowa pogoda uniemożliwiła uczestnictwo w wielu innych wydarzeniach plenerowych, które były przygotowane na tę wyjątkową noc w Opolu.